Siemanko, AWR z tej strony, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiejszą tematyką filmu będzie zarobki w transporcie. Zarobki w transporcie, ale nie takie oczywiste, bo gdybym miał powiedzieć tak z automatu, to pracując w transporcie możecie liczyć na przykład na kraju jakieś 300, 350, 400, może nawet w niektórych przypadkach 500 zł dniówki. To już zależy od firmy, może od stażu, od wielu rzeczy. Patrząc na przykład na chłodnie, jeżdżąc za granicę, możesz liczyć na 400, 450, 500 zł dniówki lub jakaś kilometrówka, lub jakiś tam fracht i tak dalej. Trasy dwutygodniowe. Patrząc na autotransport, to też możecie znaleźć ogłoszenia, w których jest, i ja nie muszę tutaj tego mówić, to jest na ogłoszeniach, możecie zobaczyć na przykład zakresy od 12 do 16. Możecie zobaczyć zakresy w tamtym roku, gdy było w autotransporcie bardzo dobrze i każdy potrzebował kierowców, bo zostawało z auta 4 dyszki, 5 dyszek, to nawet wysypywały się ogłoszenia zakres 15-20 netto. Mówię o kwotach netto. Teraz jest słaby rok na pewno, ale te stawki gdzieś tam te 500, 600, 700 zł możecie złapać. Wiem, że każdy z Was tutaj czeka na może ilu zarabia AWR. To nie jest ważne, bo to, czy ja zarabiam 10, 15 czy 20, to nie ma znaczenia, bo waszego życia to nie zmieni, ale ma znaczenie moje doświadczenie, ma znaczenie 13 lat w autotransporcie, w ogóle w transporcie, 3 lata jeździłem gdzieś tam na plandekach, chłodniach, 10 lat na lorze. No i mogę przez to Wam tutaj przekazać tą wiedzę nieoczywistą, inną niż wszystkie. Osoby, które już jeżdżą w transporcie, być może trochę przejrzą na oczy. Osoby, które chcą zacząć, to zobaczą, z czym to się je i jak po prostu uważam, że warto zaczynać, bo ja przekazuję tą wiedzę też moim uczniom. Mówię to na kanale, widzicie drogę w ogóle. Dzięki wielkie za ten pozytywny taki komentarz. Jestem w szoku, że oglądałeś wszystkie filmy, teraz wam go tutaj wstawię. I po prostu to buduje fajnie i jeszcze bardziej mnie napędza do nagrywek, żeby wam pokazywać ten świat, bo 6 lat temu właśnie było postanowienie, żeby pokazać wam ten świat zawodowy. I jeszcze wam tutaj wkleję wiek widzów, jacy oglądają. Wiem, że te osoby starsze po 30 to często analizują Patrzą, czy na przykład w ten sposób, czy on ma rację, czy nie ma racji, czy warto, czy nie warto, czy tu popełnia błąd. I dobrze. Mniej komentujecie, myślę, że analizujecie, wyświetlenia to pokazują, że dużo ludzi ogląda, ale ja nadal będę was prosił trochę, żeby te łapy wchodziły, żeby subskrypcje wchodziły, bo zawsze to jakoś później subskrypcja jest, dzwonek jest, to wchodzi taki film i więcej osób może go zauważyć. Jednego pominiecie, a na przykład te bardziej ciekawe zostaniecie i obejrzycie. Oczywiście w przyszłości będzie więcej tematów, będzie może jakieś człapanie, może jakiś rozwój, ale dzisiaj jest temat zarobków i to nieoczywisty. Do młodych. Jeśli zaczynacie transport, moja wizja, odbieracie to, mam rację, nie mam racji, mam wujka, wujek mi lepiej pomoże, to już kwestia wasza. Zaczynacie robić prawko, robicie prawko, uprawnienia wszystkie, macie gotowe dokumenty i poświęciliście na przykład rok czasu na zrobienie dokumentów. I ja mówię, pójdźcie do kogoś do kabiny za na przykład nie 400-500 zł dniówki, za 200, 250, nawet 2 tygodnie pojeździć za 100 zł. Bo ta ostatnia droga jest najważniejsza, bo wy zdobywacie doświadczenie. Bez doświadczenia poważne firmy was nie wezmą. Tutaj na przykład w autotransporcie często firmy poważne chcą 2 lata doświadczenia. Ja się z doświadczeniem nie urodziłem też, moja droga jakaś była. I patrząc dzisiaj, być może możecie czuć taki jakiś kurczę, on już jest na tym poziomie, ale minęły lata. Dzisiaj na przykład moi uczniowie zaczynali 2 lata temu, 3 lata temu, 5 lat temu i dzisiaj mają też te doświadczenie i też już wiedzę mają taką, że nawet ja nieraz o coś się zapytam i sobie poradzimy się. Bo to jest właśnie ostatnia droga, doświadczenie jest najważniejsze. I ja po prostu polecam zaczynać z kimś, jaki to nie byłby transport, czy to na chłodni, na kontenerze, na tym, na tym, na tym. W miarę z ogarniętą osobą mentalnie, żeby nie mówiła wam, że to nie ma życia na tym, nie ma sensu, to nie ma to. Po prostu, żeby was motywowała, a nie żeby was ciągnęła w dół, bo spotkacie na swojej drodze wielu kierowców, którzy jeżdżą 10, 15, 20 lat i będą was zniechęcać. Będą wam mówić, że to jest upadek, to jest to, to jest to. Wiele takich czynników. Tylko czy na 30 lat branie kredytu i spłacanie na przykład 500 tysięcy, a później trzeba jeszcze dołożyć 500 albo 700 i spłacić 1 200 000. Czy to nie jest upadek? I później na przykład spłacacie przez 30 lat? Uważam, że lepiej jest 10 lat popracować, odłożyć i nie brać tej nadwyżki sobie, nie spłacać, tylko zarobić te 500 tysięcy, odłożyć 200, 300, zacząć coś robić. I żeby to robić, jak pójdziecie tą drogą, o której mówię, jestem przekonany, że wam wyjdzie. Dlaczego? Bo sam 13 lat jeżdżę.
Widzicie to? Że ci, którzy siedzą na kanale, mogą, kurczę, faktycznie, on na przykład włożył tyle w myjnię, o myjni będzie oddzielny, oddzielny film. On, kurczę, traktor kupił, on, kurczę, kupił sprzęt. Jakiś projekt brał, no w sumie racja, ale kasę musiał dołożyć jakąś. Co innego, jak ja bym nagle nie zarabiał, siedział i o, wyszedł projekt, to sobie go cyknę. Nie, lepiej jest nastawienie swoje postawić, umieć zarobić, odłożyć, a później się urodzi jakaś wizja. Z jakąś kasą. 50 tysięcy odłożycie, 100 tysięcy, 150. Wyobraźcie sobie, że chcecie dzisiaj zacząć na przykład z inwestycją 300 tysięcy. Wy nawet nie macie zdolności kredytowej. Nawet jak to by był najlepszy biznes i by wam wypalił. Możecie szukać inwestorów, ale już wtedy musicie jakiś procent oddawać. Musicie się dzielić, musicie coś wymyślać. Ale jak na przykład wizja tego biznesu ukaże się wam i pomyślicie, zainwestuję 50, no są biznesy, gdzie zainwestujesz 10 tysięcy i pójdzie, ale mówię o takich biznesach, gdzie na przykład trzeba zainwestować więcej i macie pasję to robić. Jak macie 300 koła i zainwestujecie te 300 koła bez kredytu, to nawet jak wam później nie pójdzie, to odzyskacie te 300 koła. Więc będzie, nie ma wizji po prostu takiego upadku. Dlatego zaczynając w transporcie, pierwsze robicie wszystkie papiery, później zaczynacie jeździć i jeśli wy nic nie umiecie, to nie zarobicie takich pieniędzy od razu na początku, ale jest bardzo szybki przeskok, bo 2-3 miesiące i możecie już na przykład złapać 400-500 zł dniówki. Tylko te 2-3 miesiące trzeba się poświęcić. Kolejna sytuacja jest taka, że są firmy, które szkolą normalnie. I na przykład jest, wiem, że w Adampolu tam na 3 miesiące brali do kabiny, nie wiem jakie to są zarobki. Wiem, że na przykład w Rubin Transie jeździliśmy, to były obsady podwójne i jak był młody, niedoświadczony, to siadał do osoby doświadczonej. I tam na przykład ten doświadczony tam zarabiał jakoś więcej, a ten niedoświadczony mniej. I nie miejcie pretensji, nie słuchajcie starych osób, które tak jakby swoim nastawieniem życiowym, swoimi praktykami życiowymi nie osiągnęli może zbyt wiele, a dzisiaj chcą ciągnąć w dół. Otaczajcie się ludźmi, którzy chcą ciężko pracować, mają jakąś wizję. Ta wizja wymaga determinacji, sumienności, bo nic tako nie przychodzi w dzisiejszych czasach, żaden biznes nie idzie tako. Trzeba naprawdę się wszystko starać, czy to w transporcie, czy w budowlance, czy wiadomo, rynek raz jest trochę lepszy, raz jest trochę gorszy.
I tak to wygląda. Otaczajcie się osobami. I idąc na przykład do mnie na szkolenie, ja zawsze mówiłem, że systematyka jest ważna. Wasze nastawienie jest ważne. Wasza determinacja jest ważna. Nie szefa, nie kogoś. Wiadomo, że coś szef może wymagać. Traficie do Topcaru, to będziecie mieli od razu wizję grubego poziomu, systematyczności, wyjazdu w trasę i tak dalej. Traficie gdzieś indziej, to będzie słabiej. Różnie będzie. Dlatego ja zróbcie nastawienie takie od początku, żeby być systematycznym. Bo jak będziecie systematyczni i na przykład miesięcznie będziecie zarabiać 10 tysięcy złotych, nie będziecie mieli problemów alkoholowych, problemów jakichś używek i tak dalej, nie będziecie spożywać 7 tysięcy kalorii dziennie, bo ten, co spożywa 3000, nie ma używek i ten, to wystarczy mu 8 dych stuwa na życie, tak? Jak ma rodzinę, to 2 stówy na życie dziennie, a na przykład zarabia 4 stówki, 6 stówek cała rodzina, czy 8 stówek cała rodzina, jest w stanie na przykład 500-600 odłożyć dziennie. I na przykład po miesiącu, po dwóch, po czterech, po 2 latach pomyśli, kurczę, nazbierało się 200 tysięcy, trzeba coś zacząć. Tylko trzeba zacząć od samego dołu. I ten początek, czas i tak minie. Czas i tak zleci i tak będziecie tymi stopniami iść do góry. A nie ma nic lepszego, jak swoja determinacja, wizja i idziesz. Masz te światełko gdzieś tam i idziesz do tego światełka powoli, cały czas człapiesz ku górze. I później masz taką dumę, to mi się udało, to mi wyszło. No to może trochę słabiej idzie, ale jakoś tam ten. Pociągniemy to w tą stronę. I zaczynając szkolenie, nie czerpcie, jakie opłaty, tachograf, parkingi, trasy, tereny, gdzie, jak to, od wysokości, długości, rozładunki, załadunki, wszystko. Uczcie się w pierwszych miesiącach, poświęćcie się uczyć. Ja miałem uczniów, którzy nawet mówili: Andrzej, jeszcze z 2 tygodnie bym pojeździł, nawet bym ci zapłacił. Nie, ja nie biorę, ja mówię, ja już wiem, że sobie poradzisz. Będziemy mieli stały kontakt telefoniczny, będę ci podpowiadał, coś ci podeślę współrzędne, podeślę ci to, podeślę ci to. I później na przykład pół roku mija, ty zarobiłeś na przykład 20 tysięcy, przeżyłeś, ale masz to bogactwo w sobie, czyli umiejętności. Czyli możesz zmienić pracę na inną, bo już się tak nie boisz. Możesz zacząć w ten sposób, możesz zacząć w ten sposób. Ja mówię to wszystko w praktyce, jako praktykant, jako systematyczny driver. Nie mówię wam na wykładach w teorii. Na wykłady płacicie, teorię, wszystko, a i tak praktyka jest najważniejsza.
I nie otrzymujecie za prawo jazdy, dokument, nie otrzymujecie wynagrodzenia. Tam płacicie i nie otrzymujecie i pretensji nie ma. Tak samo tutaj. Praktyka, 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 pierwsze 3, 4, 5 miesięcy. Poświęćcie się, nawet nie wysiadajcie z kabiny. Poświęcenie i później zobaczycie, że to odda. To do młodych. Mam jeszcze coś dla starych. Co może oddać? Właśnie. Systematyka sprawi, że na przykład odłożysz sobie, zarobisz 8-10 tysięcy, odłożysz sobie 6-8 tysięcy, czy tam 5 albo 7 tysięcy. Minie rok, odłożysz 70, 80, 60 tysięcy. Może się urodzi wtedy jakiś pomysł. Nie żyjcie na przykład na dobro luksusowe. Nie żyjcie na dobro luksusowe, że zarobicie i kupicie sobie samochód. Ja teraz kupiłem samochód po kilku latach, Audi A5 2019 rok i teraz na przykład jest postanowienie, żeby go sprzedać, będzie wystawiony za 125 czy 122 tysiące, może coś do urwania. Na tej zasadzie. Ale to o tym jeszcze też coś będzie, może nagram jakiś film, co tam dalej się dzieje, bo teraz nagrywam wszystko. Tylko myślcie o jakimś rozwoju, myślcie o pozyskaniu na przykład zarobku z innej dziedziny pasywnego. Myślcie o na przykład, że te 100 tysięcy, które odłożyliśmy, czy 200, kupię mieszkanie w mieście. Albo kupię działkę, która za 5 lat, bo na tym nie stracicie, za 5 lat zyska na wartości razy 2. Okej, inflacja rośnie, ale przynajmniej te pieniądze wam nie spadną wartości, bo później albo na przykład zaczniecie budowę, albo zaczniecie, sprzedacie tą działkę. Na tej zasadzie. A wydawanie kasy jest fajne. Zarabianie własnymi rękoma i wydawanie, tworzenie czegoś jest bardzo przyjemne i bardzo atrakcyjne. Nie jakiś majątek, że wow, dostałem od tego 20 hektarów, sprzedałem, jestem milionerem. Normalny człowiek to wam powie szczerze. Ja wam mogę powiedzieć szczerze. Jak jesteście nierobami i dostałeś 2 miliony w majątku czy 3, to ty jesteś dziadem zwykłym, że to sprzedałeś i swoje nastawienie po prostu będziesz kierował, że za 5-10 lat i tak nie będziesz nic miał. Bo uważam, że najważniejsze siedzi w was ta moc, ta determinacja, ta sumienność, ta praca nad sobą sprawia, że od samego zera zaczynacie, czy byście zaczynali w innym dziale. Musicie zacząć od dna, od zera. Od zera. Lekarze na początku przez rok pierwszy tną na sekcji zwłok są. Myślicie, że tam jest kasa? Nie ma. Tam mija 10 lat i może dopiero światełko jakieś się pokazuje, że są fajniejsze zarobki.
Nigdzie nie ma tak kolorowo. Wszędzie jest to determinacja, praca, wizja i jakieś... Co będzie za 10-15 lat? Ja dzisiaj mam 33 i zobaczcie, co jest. Co jest? Czy dalej mam wizję na przyszłość, na rok, na dwa do przodu mam wizję, która tu się ukaże na tym kanale. Ale dzisiaj masz 20 lat i żeby zacząć, musisz zrobić krok. Jeśli ty zrobisz krok, gdzie nie podejmiesz żadnego ryzyka, to zawsze warto. Może poznasz ludzi, może ten ci coś tam, razem coś stworzycie, może ktoś ci pomoże. I powoli do przodu, powoli, człap, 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 człap. Mogę przytoczyć tutaj Piotrka, który na ostatnich filmach z remontu trochę działaliśmy, przyjechał przy kostce, trochę mi pomógł i tak dalej. Mogę przytoczyć Piotrka, który ma dzisiaj 23 lata, chyba 10 lat jest różnicy. I on mówi, że ja go zaraziłem po prostu na tych filmach, że mówiłem prestiż, coś tam jeszcze. I on 2 lata jeździ systematycznie. 2 lata jeździ systematycznie i to mi się podoba, bo ma wizję swoją, ma pomysł na siebie, idzie do przodu. Nie wiem, czy mogę mówić, w jakim kierunku idzie i jak to będzie wyglądało. Jeśli pozwoli, to na następnych filmach ukaże się to, bo będziemy jeszcze tam coś mówi, że przyjedzie, coś tam podziałamy czy coś. To jeśli pozwoli, to na pewno się dowiecie w następnych filmach. Ci, co śledzą, to po prostu poznają każdą minutę tego życia. No i wizja do starych osób, do osób, które mają rodziny, dzieci, żony i tak dalej. Wiadomo, że czas w domu, o, to jest też taki dla młodych. Być może macie chęć założenia rodziny w przyszłości. I pamiętajcie, że w przyszłości za 8-10 lat, jak dzisiaj masz 20, być może będziesz chciał w domu być troszkę więcej. Nawet sytuacja będzie na to wymuszała. Więc droga wasza, wasze przemyślenia i wasze decyzje. Czy ja mogę być pomocą? Jeśli jestem, to świetnie, po to jest ten film, żebyście zobaczyli strzał do przodu, do przodu, do przodu. Ciężko czasami się wyrwać, bo po prostu czasami na 1000 rodzin, na 1000 rodzin w domu jesteś dwudziestolatkiem, masz mamę, to tylko 5-10 mam wesprze cię. Ojców, tylko tyle osób cię wesprze w tym. Inni powiedzą, to nie warto, to nieważne, to się nie podoba. Tylko czasami warto przeanalizować. Zaraz, mam rodziców. Całe życie są na etacie. Kurczę, ten etat jest taki i taki. Kurczę, dzisiaj to Żebyście przeanalizowali też krytycznie swoje najbliższe otoczenie, bo to jest istotne, z jakim wy takim sosem, takim sokiem w sobie wyrośliście, bo to po prostu później odzwierciedla dalej, jak idziesz. I czasami warto, pomimo że to może trochę decyzja boleć, ale trzeba podejmować decyzję i iść do starych jeszcze. Starzy, którzy na przykład tam, nie wiem, odziedziczyli dom, coś tam i mieszkają w tym domu i z rodziną i tak dalej, i jeżdżą 15 lat i oni mówią, że domu nie wybudowali i będą, a szef już buduje piąty dom. Słuchajcie, jak szef kupił 10 lat temu jeden zestaw, później drugi, trzeci, czwarty, piąty i każdy z tych zestawów gdzieś nawet niech zarobi przy lepszych czasach 20 tysięcy, przy gorszych trochę mniej i tak dalej, i jakieś awarie to przeżycia, no to normalne, że buduje i bardzo dobrze, że są te osoby, bo wy możecie tam pracować. Nie ściągajcie młodych w dół. Pamiętajcie, że każda praca jest ciekawa, każda praca jest po prostu wzrostem też wszystkiego. Bo być może ta osoba zarobi, zamówi sobie meble. Być może ta osoba zarobi, kupi sobie samochód. Wzrostem jest. I motywujcie bardziej, żeby jeszcze więcej osoby pracowały. Wtedy będzie lepiej. Ale kwestia właśnie, że to wszystko siedzi w was. To jest ta kwestia. To wszystko siedzi w was. W was dlatego, że przez 15-20 lat być może popełniłeś takie błędy, takie kroki, że zacząłeś pić i idzie na przykład miesięcznie na picie 300-500 zł. Zacząłeś palić. Przestałeś być systematyczny. Doszły jakieś problemy. Do tego spożywasz 5000, 7000 kalorii dziennie i do tego jeszcze masz w domu żonę, która nie pracuje, to ciężko jest odłożyć jakieś pieniądze. Jeśli czy młodzi, czy starzy, zawsze dążcie do tego, żeby żona pracowała. Nawet przed ślubem, przed dziećmi, żeby miała umowę na stałe. Bo pójdzie do pracy, już w rytm pracy wpadnie, nie macie dzieci, będziecie mieli dzieci, pójdzie na macierzyńskie, pójdzie na wychowawcze i później musi być jakaś decyzja, na przykład czy do żłobka, nie do żłobka, to do przedszkola, czy na przykład weźmie sobie jeszcze urlop bezpłatny i jeszcze pociągnie, żeby dziecko mogło pójść na przykład do przedszkola. Starajcie się w tym kierunku i żeby później żona wróciła do pracy. Bo raz, że ona będzie dbała o siebie bardziej, będzie Będzie po prostu i się zawsze fajniej ubierze, i się umaluje, i zadba, i to, i to. I będzie stały przypływ w domu i będzie taka motywacja do działania. I ona będzie miała i ty będziesz miał. Druga sprawa, zrezygnuj z wszystkich swoich używek powoli albo je ogranicz. Jeśli jesz za dużo, staraj się zmienić siebie. Staraj się zmienić siebie, bo i systematyka. Systematyka, żeby była ta systematyka miesiąc w miesiąc, 20 dni w trasie na przykład. 20 dni w trasie po 400 zł to masz 8, po 500 to masz dychę. Jako młody człowiek z dychy można odłożyć siódemkę na luzie. Jako rodzina, jeśli żona pracuje wszystko, to i tak odłożycie 7. Ale jak nie pracuje, to nic nie odłożysz i minie 10, 15, 20 lat i tak naprawdę nic nie odłożysz. Więc to siedzi w was, w rodzinie, żeby jeden drugiego ciągnął ku górze. To facet powinien rządzić, decydować w domu, jak powinna wyglądać wizja. Ja na przykład mam tą wizję. Ja chciałem mieć rodzinę, chciałem mieć dzieci i idę tą drogą. I mam tą wizję pokonywania następnych dni, następnych miesięcy, następnych lat, następnych sytuacji różnych. I chciałbym coś budować. Chciałbym coś jeszcze stworzyć. I myślę, że stworzymy to razem, bo wy też tutaj to zobaczycie. No. Bo dlaczego to mówię? Bo widziałem wielu kierowców, z wieloma rozmawiałem i oni nieraz do mnie mówili, że to jest upadek, to jest upadek, to jest to, to jest... Ja rozumiem, ja wiem, z czego to wynika. Jeździł miesiąc. Jaki jest sens? Zwróćcie sobie uwagę. Siedzisz w domu, ja mam kolegę, który jeździ za granicę, wracał z zagranicy, to zawsze zajmował się tutaj pracami, wybudował dom za gotówkę, dalej idzie i jest na plus. I przede wszystkim ma zajebiście w głowie, że robi to ze swojej pracy. Ma zajebisty luz, bo nie ma kredytu. Widzicie sytuację? Widzicie to podejście jak? Ale jeśli wy dążycie za dobrem luksusowym, bo osoba któraś coś tam ma, tamta czy tamta, bo jej się udało, bo ma bogatszych rodziców i tak dalej, to od razu jeszcze bardziej władowujecie się w problemy na przyszłość. Bo trzeba zapłacić ubezpieczenie 2, 3, 5 tysięcy złotych, bo trzeba zapłacić za to, za tamto, za tamto. Sami się władowujecie, bo chcecie pokazać, no sobie teraz śmigam takim autem. To nic nie zmienia. Ale jeśli nie podejmiecie tej decyzji życia na pokaz i dobro luksusowe i systematyka i determinacja, to później wam to odda. Że będziecie mieli luz, będziecie lepiej wyglądać, może zadbacie o to, o tamto, może pójdziecie na siłownię. Co jeszcze? No właśnie Systematyka. Pojechać w trasę, wrócić, pojechać, wrócić, pojechać, wrócić. Nie jest to zawód nie wiadomo jaki kolorowy, ale myślicie, że później weźmiecie na 30 lat kredyt, to będzie kolorowo? To będzie jeszcze większy dramat. Szybciej się rozwiedziecie, szybciej wasze rodziny się rozpadną, jeśli będziecie mieli 3-4 problemy na głowie i jeszcze problemy depresyjne jakieś, niż wcześniej zaplanujecie sobie życie i traficie na osobę w swoim planach. Bo ja na przykład uważam, że tworzymy to razem, rodzinnie, wspólnie. I ta droga jest niezła. A może będzie jeszcze lepsza. Może będzie jakiś biznes. Ale zobaczcie, ile lat wstecz. Powoli człapiemy. Tak samo wy. Systematyka, systematyka, systematyka i później coś. Systematyka, systematyka, systematyka i później coś. Ale pierwsze nauka. Nauka, nauka i jeszcze raz nauka. Jeśli się nauczycie miesiąc, 2, 3, 5. I wiele osób mówi, że autotransport trzeba polubić. Trzeba polubić. I nieważne, czy będziecie zarabiać 15 czy dychę. Bo ten z dychą więcej odłoży niż ten 15, niepoukładany człowiek. Ten z dychą bardziej zaangażowany, zmotywowany, z wizją, bez używek, więcej odłoży i rozwinie się bardziej niż ten 15. I ten 15 po 10 latach będzie miał pretensje do życia, do wszystkiego, będzie hejtował, że temu z 10 jak ci się udało. No właśnie, kurwa, tak. Podjął decyzję taką, że później na przykład z tych dychów po 5 latach zainwestował. Ja mam kolegę, mojego świadka ze ślubu, który zarabia dużo mniej. A kupił jedno mieszkanie, kupił drugie mieszkanie. I to jest zajebista opcja. Zajebista i podziw wielki, że po prostu jest powoli człapanie. Pamiętajcie, że oszczędzając 200 tysięcy, to już umiecie oszczędzać. Już macie in plus do swojej po prostu osoby. Już umiecie oszczędzać. I te 200 na przykład kupujecie mieszkanie. A te 250 czy 300 nadwyżki, kredyt nawet jak jest wzięty, to wam się spłaca trochę przez wynajem albo trochę nadpłacacie. I mija 5 lat, 7 lat, 10 lat. I te 200 tysięcy, wy znowu macie stówę, 200 odłożone, a te 200 tysięcy wam pracuje tym spłacaniem, inflacją, wzrostem kosztów mieszkań, a później na przykład te mieszkanie, dobra, sprzedaję. Wy później możecie robić wszystko, co się tylko chce, bo sami zarobiliście na to.
Mam nadzieję, że trochę Was obudziłem, trochę przejrzycie. No i zapraszam Was w przyszłości na kolejne filmy, bo na pewno będzie różnych więcej, z czego też może zmotywujecie się bardziej, może zobaczycie, jaka jest moja droga, jaka jest nasza droga. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za wszystkie łapy, dzięki za wszystkie subskrypcje. No i widzimy się w kolejnych filmach. Standardowo teraz było trochę tak, że lecieliśmy codziennie, było trochę tak, że standardowo, taki standard to będzie czwartek 18, niedziela 18, ale będzie też niestandardowo. Czasami może będzie tylko jeden film, a czasami będzie trochę więcej. Trzymajcie się, a czy ty czeszysz się grzebieniem?